Witam, witam w odcinku gry z gry Soldat. Każdy chyba w nią grał, albo kojarzy. Już zginąłem. Jeszcze się dobrze nie pojawiłem. Już zginąłem. <laughs> Weźmy sobie może tą... O! To będzie krówka, jak mówię. Już zginąłem. Ze krówką nie umiem grać. Chyba trzeba wybrać jakąś inną brę. Broń. Tu można było latać na pewno. To pamiętam. Ja zginąłem, ale jego też załatwiłem. Przegrzałem jeszcze broń. Dobra, ostatni raz. Dobra. Do zobaczenia wkrótce.